I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rest. I'm breathing in the chemicals. Whoa. I'm breaking in, shaping up, and checking on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bowels, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. Radioactive, radioactive. Whoa, oh, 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 oh. Radioactive, I'm radioactive.
Utalentowana wokalistka Paulina Talarska oraz Teatr Form Różnych byli głównymi bohaterami koncertu dla Ewy w Centrum Kultury w Zambrowie. Panie świętujące swój dzień otrzymały także życzenia.
Z okazji Dnia Kobiet wszystkim naszym paniom, mieszkankom Zambrowa w imieniu własnym władz samorządowych, jak również w imieniu tej brzydszej społeczności miasta naszego złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzymy szczęścia, powodzenia w życiu rodzinnym, osobistym, pociechy ze swoich mężczyzn, szczęścia w domu i żebyście panie mogły się cieszyć dobrą pracą, ewentualnie znaleźć lepszą pracę, dobrą płatną, a rencistkom i emerytom, żeby zostały podniesione wysokości ich rent i emerytur. Wszystkiego najlepszego na ten Dzień Kobiet i wszystkie dni w roku kalendarzowym. Wszystkiego najlepszego.
Teatr Form Różnych, zgodnie ze swoją nazwą, działający w różnych dziedzinach sztuki scenicznych, to jedna z kulturalnych wizytówek Zambrowa.
Moja znajoma miała B, poszła do kliniki i jak wyszła, to miała dwie takie donice, że jej mąż jukę zasadził. Panie, teraz nie takie rzeczy można, panie. Ja w telewizji to takie rzeczy widziałam, panie, co teraz pokazywali. Jak jeszcze telewizor miałam, bo teraz to nie oglądam, bo nie mam.
A, nie ma pani telewizora. Takie przekonania wewnętrzne.
E, bardziej zewnętrzne, bo komornik z zewnątrz przyszedł.
Jak tu przyszedł? To ja nie wiem, to by musiała pani rachunków nie płacić.
No, mógł pójść tym tropem, no, mógł pójść. Ale panie, u nas to nikt nie płaci na osiedlu. Nie ma takiego, kto by płacił, panie. Do nas, do kamienicy, jak komornik wchodzi, to jak do Mediamarktu. Tu telewizor weźmie, tu pralkę, tu lodówkę. I tylko na lawetę, do samochodu i od razu na promocję do Mediamarkt.
Paulina Talarska po ukończeniu gimnazjum w Zambrowie rozwija talent wokalny w klasie muzycznej w liceum w Warszawie.
Z wielką przyjemnością zaśpiewam dzisiaj tutaj kilka utworów. Większość to jest repertuar jednak angielski, ale starałam się robić piosenki takie, jakie lubię. Bardzo zróżnicowane. Starałam się i wybrać i piosenki klimatyczne, i piosenki trochę z powerem. I myślę, że coś dla każdego się znajdzie.
Zmieniłam się tak nagle, jak od wewnątrz pęka kamień, gdy znikąd stanął obok mnie, podał mi swe ramię. Nie mogę ukryć tego, że moje serce płonie. Gdzieś pod ziemię spuszczam wzrok, gdy w oczy patrzy mi. Tak lekko uchylone drzwi pozostawiam ci. Jeśli chcesz, możesz zostać tu. Brakuje tego moim snom. Chcę, by miłość miała dom, ciepły kąt, gdy wokoło ziom. Zmieniłam się tak nagle, jak w lód się zmienia woda. Niczego nie żałuję, wiem, niczego mi nie szkoda. Już nie chcę skrywać tego, że przez chwilę byłam głupia. Wierzyłam, że pokocha mnie, lecz odszedł sama nie wiem gdzie. Tak lekko uchylone drzwi pozostawiam ci. Jeśli chcesz, możesz zostać tu. Brakuje tego moim snom. Chcę, by miłość miała dom, Ciepły kąt, gdy wokoło ziom. Wszyscy gonią za szczęściem, każdy tak na oślep gna. Mimo że czasem smażę się, szukam ciepła, niech ogrzeje mnie. Tak lekko uchylone drzwi pozostawiam ci, jeśli chcesz, możesz wracać tu. Brakuje tego moim snom. Chcę, by miłość miała dom, ciepły kąt, gdy wokoło ziom.